Deszczowy dzień to idealna okazja, aby na chwilę się zatrzymać i pomyśleć, czy w dobrym kierunku idzie twoje życie. Jeśli tak, to kontynuuj, a jeśli nie, to musisz zastanowić się, co możesz zmienić lub co dodać do twojego życia, aby było takie, jakie pragniesz. Możesz wziąć kartkę papieru, długopis i odpowiedzieć na kilka pytań, które również zamieściłem w opisie. Czy lubisz aktualną wersję samego siebie i za co najbardziej? Czy jeśli dalej będziesz żył tak, jak teraz żyjesz, to czy za 5 lat będziesz szczęśliwy? I teraz, jeśli twoje odpowiedzi to dwa razy nie, oznacza to, że musisz wypisać, co byś chciał robić, aby osiągnąć te szczęśliwe życie oraz każdy, nawet mini krok, jaki musisz zrobić, aby osiągnąć to wymarzone życie. I uwierz mi, wszystko będzie dobrze. Cześć!